Siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj trochę tak pomieszane będzie, bo mam trochę jeszcze klipów z eventów T O T S Ultimate, gdzie otwieraliśmy paczki przeróżne osiemdziesiąt trzy plus, osiemdziesiąt pięć plus, gwarantowany T O T S Ultimate, no i też z nowego eventu, gdzie są teraz karty do trafienia z euro i otworzyliśmy paczkę za sześćset pięćdziesiąt tysięcy, zrobiliśmy też świetne S B C, któremu każde polecam, ale to zobaczycie w dalszej części materiału. Na wstępie też jeszcze zachęcam Was do łapki w górę, subskrypcji na kanale, bo zaraz wbijamy tysiąc dziewięćset subskrypcji i nie wystarczy mi nic i nic innego, jak zaprosić Was na odcinek. Do gry został dodany pik jeden z trzech T O T S dziewięćdziesiąt jeden plus i właśnie go w tym momencie otworzymy. Zobaczmy, co dostaniemy z tego pika i jest... Jest dobrze. Jest Garnacho, którego bardzo chciałem trafić. Ale ja nie wiem, czy ja nie wezmę Araujo. Muszę zobaczyć, jak to cenowo wygląda. Araujo kosztuje pięćset dwadzieścia pięć tysięcy, więc my go weźmiemy w tym momencie. I kurde, nie wiem, za kogo ja go dam. Bo jak sami widzicie, moja obrona to jest Rolfo, Paredes, Rudiger i Koundé. No i gdzieś z tej trójki bym musiał kogoś wymienić. A jak tak patrzymy sobie na statystyki, to wszyscy są lepsi niż y, Araujo. Więc chyba Araujo pójdzie na ławeczkę, ale i tak bardzo dobry traf. Ale też dajcie znać, jak myślicie, czy zostawić go na ławce, czy dać go do składu. Jeśli tak, to za kogo. Zrobiliśmy też oczywiście codzienne logowanie wszystkie i mamy pięć osiemdziesiąt trzy plus i gwarancję T O T S-a, więc zacznijmy od pięć osiemdziesiąt trzy plus. Zobaczymy standardową zwykłą kartę i będzie to Szkocja, S P O, Real Madrid. Ja nie wiem, czy to jest osiem cztery, ta to jest osiem cztery, więc rewelacyjna paczuszka. I paczka z gwarantowanym T O T S-em. Sprawdźmy, kogo dostaniemy. I mamy... Nie mam pojęcia kogo. A, y, ten, y, no, daj nazwisko. Robinson, no właśnie. Robinson dziewięćdziesiąt, raczej pójdzie pod przepałkę na jakieś dziesięć osiemdziesiąt trzy plus czy coś takiego. Kolejna paczka to będzie trzy osiemdziesiąt pięć plus z pięciu najlepszych lig. I nie zobaczymy T O T S-a, nie wiem, ja myślę, że to jest coś zrąbane, że ja dostaję Onany, że ja dostaję trzy karty osiemdziesiąt pięć, to jest... To w ogóle nie, nie powinno być możliwe, to nie powinno być legalne. I kolejna paczka dziesięć osiemdziesiąt trzy plus, bez oczywiście karty Team of the Season, tu będzie Pope osiemdziesiąt osiem i czy ktoś z nią przyjdzie, fajnie by było, ale no nie przyjdzie. Trzy piki osiemdziesiąt pięć plus, zacznijmy od pierwszego i mamy trzy karty osiemdziesiąt pięć, rewelacyjnie. Przejdźmy do drugiego i dostajemy, wow, osiemdziesiąt osiem Renard. I trzeci pik, czy dostaniemy kartę Team of the Season? A, ciul.
Leci w tym momencie gwarancja T O T S z La Liga. Poprzednio oddał nam Rudiger, a teraz nam... Nie mogę, no widzowie, co to są za trafy? No ja pierdzielę. Załamałem się i zrobiłem dwie paczki jeszcze dziesięć osiemdziesiąt trzy plus. Otwórzmy tą pierwszą. Nie mogę. Kurde, jest szansa na trafienie karty T O T S. No fajnie, trzy walkouty, ale ja pierdzielę. Jest ta szansa czy nie? Trzecia paczka dzisiaj, zobaczmy. Ja, nie, no to jest, to jest niewiarygodne. Ja nie wiem, ja muszę przestać grać w tą grę. I Militao, którego przed chwilą trafiłem, jakie na to są szanse? Zerowe. Więc zobaczmy, gwarantowany T O T S Ultimate. Kogo dostaniemy? Jaka nam narodowość się wyświetli? Francja, elo! Basia. Świetnie. Świetnie, świetnie, świetnie. Najlepszy traf, jaki mógł być. To człowieku, otwieramy to. dziesięć osiemdziesiąt trzy plus. Dobra, nie trafiliśmy, ale daj jakiś walkout. Gündogan, ok. I tylko tyle? Aha. Jak ja mam zrobić, to co? Wyszedł nowy event o tematyce Euro w końcu. Euro i Copa America. Więc z tej okazji zrobiłem dziesięć player picków, osiemdziesiąt dwa plus i zaczniemy sobie to otwierać. Wybierzmy pierwszego i mamy Rolfo osiemdziesiąt siedem, bardzo przyzwoicie. Następny pick i dostajemy osiemdziesiąt pięć Hendrich, więc też nie jest źle. Następny Ousmane Dembele osiemdziesiąt sześć. Ty no, co sypie walkoutami, to ja nie mam pytań. Dalej osiem trzy, no dobra, już musiało nam trochę gorzej posypać. Następny pik. Oj no, dobra, za wcześnie chyba to pochwaliłem, bo już takie średniawka. Teraz nam się zacięło, więc jest walkout osiemdziesiąt osiem. Następny player pick i cztery Bennacer. Zostało nam trzy piki. Dobra, to otwórzmy tego środkowego, który mamy Koke osiem cztery. Nas przedostatni pik, który mamy Pellegrini osiemdziesiąt trzy. I ostatni player pick, w którym mamy Enzo Fernandesa osiemdziesiąt trzy. Patrząc, że dziesięć mamy player picków, z tego trzy walkouty, dość dobrze nam sypnęło. Dostaliśmy jeszcze od E A paczkę linii ofensywnej Akademii F F, nie wiem co to znaczy. I z tych piłkarzy, co ja tu widziałem, chyba najlepiej wygląda Olise i nie wiem, czy będę go robił. Zobaczymy, czy będzie mi się chciało. Otworzymy najdroższą paczkę. Mamy monety. czterdziestu pięciu zawodników, osiemdziesiąt pięć gwarantowane, z czego osiemdziesiąt osiem jeszcze tu mamy czterech zawodników, trzy gwarantowane karty kandydatów, jak to się nazywa, i jedna karta dziewięćdziesiąt trzy plus. Otwieramy to za monety i sprawdźmy, co dostaniemy. Mamy walkout oczywiście i jest tu Hiszpania, S P O i to będzie Dani Olmo, to znam akurat.
I to jest dziewięćdziesiąt pięć i za nim Olmo, Oblak dziewięćdziesiąt sześć. Nie mam pojęcia, czy to jest dobre, czy też nie. Ale zobaczmy, co jeszcze mamy w środku. I co w tym środku mamy? I jest tutaj... Yo! O, ile to jest kart, chłopie? Ty, Bruno Guimaraes, on jest coś wart? sześćset tysięcy, chłopie. Co tu się wydarzyło? Nedved w ogóle, Nedved jest coś warty? sto tysięcy ikona w ogóle. Ja nie mam pytań, to jest strasznie dużo kart tych yy, euro. Ja pierdzielę, ile tego jest? Tak kolorowo, jeszcze trzy, trzy duplikaty, wciul walkoutów, roll for Trippier Show. Ale tu wydaje mi się, że chyba tą topką jest Bruno Guimaraes, który dostanie upgrade'y, jak tego Brazylia wygra. Ta, normalnie, więc on może mieć w sumie dziewięćdziesiąt, jeżeli Brazylia wygra Copa Amerikę. Oblak chyba nic nie jest warty, no osiemdziesiąt tysięcy chyba, patrząc tylko, że to jest overall dziewięćdziesiąt sześć. Dani Olmo może? No sto sześćdziesiąt tysięcy, więc też nie jest najgorzej. Naprawdę przyzwoita paczka, super oddało. Zaczynamy też robić Barcole, czy jak mu tam, nie wiem jak to się wymawia, i to jest pierwszy skład od niego. I tak wygląda drugi i ostatni skład o Barcole. Chyba najlepsze S B C, jakie wychodzi w tej Fifie. Może nie najlepsze, ale jedno z lepszych, bo dostajemy zawodnika za taniochę tak naprawdę, a chłop może mieć dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt osiem overalla, czy coś takiego, bo Francja wydaje mi się jest faworytem tych mistrzostw i albo będzie w finale, albo przegra, więc Barcola za darmo. Pewne upgrade'y, rewelacyjna karta. Czego, czego chcieć więcej? I tak teraz prezentuje się ten skład. Wrzuciłem Bruno Guimaraesa i Barcole. Wymieniłem Gyökeresa jeszcze za, na Lewandowskiego. No i z tą obroną dalej nie wiem, więc jak mówiłem na początku, dajcie znać, czy tego Araujo wrzucać do tego składu, czy też nie. No i to by było na tyle dzisiaj. Dajcie znać, czy się wam podobało. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Na razie. Cześć!